W ostatnim czasie zrobiliśmy wiele różnych tutaj działań. Między innymi w tym roku udało się nam wzmocnić przede wszystkim pylony, te przypory na tarasie górnym oraz wzmocnić kopułę. To jest dla zabytku najważniejsze. Zrobiliśmy na obu klatkach schodowych okna, mur oporowy. Wydobyliśmy z tego zbocza te historyczne, oryginalne kamienie. Mamy już na wzór historycznej takiej pocztówki zaprojektowane drzwi. Udało nam się jeszcze zrobić sześćdziesiąt sadzonek winorośli na wzór historycznych, które tutaj rosły w tamtych czasach. Przed nami dużo roboty, natomiast najważniejsze jest to, że tip-topkami idziemy do przodu. Gdy był Szczecin za czasów niemieckich, nawet z Berlina ludzie przyjeżdżali w to miejsce, jak do kurortu, do miejsca, gdzie odpoczywają. Było wiele pięknych restauracji. To miejsce tętniło życiem i myślę, że jest to realne na przestrzeni może dziesięciu do piętnastu lat, żeby faktycznie przywrócić tą przestrzeń do starej świetności. Można w weekendy zwiedzać, chociaż teraz mamy ostatni weekend po sezonie zimowym, otworzymy na poziomie marca. Natomiast jeżeli są większe grupy, zapraszamy do kontaktu, chętnie otworzymy w każdy dzień dowolny.